Mam nadzieję, że już idzie. Czyli to ty. Znalazłem cię. Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie, żeby przyjść do mnie następny. Z główki się wita. Pójdę tutaj z tobą, żebyś się nie bał. No chodź, chodź, chodź. Chodź, malusieńki, nie bój się. No nie bój się, chodź. Patrzcie, jaka kitusia ładna. Ja już ją znam oczywiście. Boi się chłopaków, bo są na skuterach. No, <laughs> patrzcie, jak wyciera auto. Patrzcie, jak wyciera auto. No chodź tu szybko. Chodź tu szybko na filmik się załapać. Chodź, o, tu mam miseczki. A, to jest, tutaj jest. Tutaj jest twoje miejsce, tak? <laughs> Patrzcie, co ona robi. Tutaj jest twoje miejsce, tak? Patrzcie, co robi. Patrzcie, jak się rzuca fajnie. Patrzcie, jak się rzuca fajnie. Ale kitusia fajna. Ale kitusia fajna. To ona, nie? Taka śmieszna ona jest. No uważaj, bo sobie krzywdę zrobisz zaraz. Bo sobie krzywdę zrobisz. Tak się będziesz rzucać. Tak się będziesz rzucać, że sobie krzywdę zrobisz. No. <laughs> Ale piękna ona jest. Tyle kotów jest na ulicach, że szok. Kituszka? Patrzcie, co robi. I rzuca się tutaj. O, łapką mnie, patrzcie, kopie mnie. Kopie mnie. Ale ona jest grzeczna, ona nie drapie. Kituszka, kituszka. No, co tam się dzieje u ciebie? Remonty jakieś na podwórku? Widzicie? Pan jest tuż za drzwiami, ale nic nie mówi. Bo wie, że jestem przyjacielem zwierząt. O, mruczysz? Kto tak mruczy? Kto tak mruczy? No, nie, to chyba gołębie, co? Czy ty? Nie bój się, przecież ja ci nic nie zrobię. Maluteńka. Piękna.